Krótki filmik, tak informacyjnie tylko. Centralka Telestart T dziewięćdziesiąt jeden R. Pacjent Volvo. E, przysłał ją Łukasz, żeby sprawdzić, który z pilotów będzie działał, czy w ogóle zadziała. No więc tak, na szybko wiem, że pasuje T dziewięćdziesiąt jeden R, siedem N zero, Volkswagenowski oraz, co dziwne, pasuje również taki T sto H T M, tak, logo Webasto, żaden Opel, żaden Mercedes, Webasto. T dziewięćdziesiąt jeden Lin nie działa, tu już jest inna bajka, M Q B, pilot S T H, to jest zupełnie inna centralka, ale z tymi dwoma jak najbardziej. No i żeby nie być gołosłownym, yy, tu mam podpięty mierniczek jeszcze na trzecim pinie, piec również, programik i lecimy. Piec ruszył. Piec jest yy, Thermotop Evo. No i teraz sobie wyłączymy go. Logo Webasto, yy, Volkswagena, przepraszam. Także gdyby ktoś szukał informacji, czy pilot zadziała, podejrzewam, że T dziewięćdziesiąt jeden, czyli jajko małe bez wyświetlacza, oryginalne, też pójdzie. Skoro T sto H T M-owy idzie, to, to i tamten by poszedł. Także pozdrawiam Łukasza, jeszcze raz dzięki za przysłanie centralki do celów naukowych. Cześć.